Ok, siódme klasy, witam na kolejnej lekcji o formatowaniu tekstu w Libre Office. Przypominam, to jest darmowy program. Nie tak intuicyjny jak Word, ale da się w nim też wszystko zrobić. I teraz porozmawiamy o nagłówkach, o spisie treści, o czymś, co już potem, jak napiszemy tekst i wyjdzie nam kilka stron, że musimy je pogubić w tym chaosie, powinno się to jakoś posegregować. Powiedzmy, tutaj mam jakiś surowy tekst, który ściągnąłem gdzieś tam przez 5 sekund ściągnąłem i mam tak, referat, tak, z geografii o strefach roślin. Jakaś Kinga Kleba, pozdrawiamy, napisała i tutaj taki tekst gdzieś z linkami, z wszystkim. Wy tak często pewnie też plagiatujecie cudze prace, no ale powiedzmy, że tego nie wiem i że dostanę taki piękny referat, ale z niego trzeba coś zrobić, nie? No to przede wszystkim no, wyszło nam półtorej strony, słabo. Trzeba troszkę go powiększyć, więc może zwiększymy interlinię. Ustawmy jakąś interlinię na 1,5. O, już to zaczyna wyglądać. Więcej nie róbcie, bo to brzydko wygląda. Czcionka 9,7, no słabo, nie? No, czcionka powinna być, no, 12, dziesiątka, powiedzmy 12. I już mamy 4 strony. 4 strony, nieźle. Oczywiście ta czcionka powinna być jakaś sensowna, no ja lubię akurat tą klasyczną Times New Roman, nie? Więc ona tak fajnie wygląda, dla druku fajnie wygląda. No i teraz już mamy trochę tego tekstu. No i teraz musimy jakiś tu zrobić sensowny układ, nie? Na przykład temat, nie? No to temat wypadałoby zrobić z tego tu jakiś styl, tytuł może zróbmy z tego, nie? Tu mamy tytuł. Tu jest nazwisko i tu tego, wiadomo, to usuniecie na pewno. I tu jakiś może jakiś rozdział, tak? Pierwszy rozdział, powiedzmy, zbiorowiska roślinne. Ja tu będę byle jak to kreślił. I ten rozdział trzeba by zrobić jako podtytuł bądź nagłówek. Nie? Może zróbmy nagłówek. Nagłówek zbiorowiska roślinne, potem coś tam, nie wiem, gdzieś tu muszę jakiś drugi nagłówek dać. Nie wiem, może tu będzie drugi nagłówek, chociaż głupota pewnie, bo runo po co mi, ale dajmy na to, że podtytuł drugi, nie, że tutaj, a tu cały akapit się zrobił. Sorry, cofamy, Ctrl Z, cofamy.
Bo tu mi się zaznaczyło. Ojej. Powiedzmy, że tu chcę zrobić i tutaj będzie na przykład epifity, tak, coś tu widzę o epifitach i z tego sobie zrobię ten nagłówek drugi, tak, więc mamy pierwszy nagłówek, a tu drugi nagłówek, taki jakby podtytuł. No i potem znowu tu jest oczywiście jakiś link, no to trzeba taki link tutaj zmienić, też wybrać wstaw link, gdzieś tam odsyłacz, tak, i tutaj musicie ten link tam przenieść. Tutaj też oczywiście są linki, trzeba by to przerobić. No i teraz dajmy na to, znowu z tego zrobimy drugi tam jakiś, albo nawet damy tutaj od nowej strony, czyli Ctrl Enter, nowa strona, powiedzmy tutaj i z tego zrobię znowu nagłówek jakiś ważny, nagłówek pierwszy, tak, gdzieś tutaj będzie powiedzmy, nie wiem, coś tu będzie, jakiś tam podtytuł do tego, nie? Podtytuł, z tego podtytułu zrobię nagłówek drugi. Trzeba stosować zawsze te nagłówek 1, 2 bądź 3. Po co to jest? Do spisu treści to nam się przyda. No i tu na przykład to wezmę te, nie wiem co tu jest za bez sensu pewnie, ale zrobimy tutaj znowu jakiś nagłówek, tak? I tu mamy już mamy jakiś taki tekst, gdzie jest to jakoś poukładane nagłówkami. I powiedzmy, jakby tego było dużo, no tu jeszcze jest coś za duża przerwa, może jeszcze tutaj coś damy, nie? I tutaj damy jakiś tytuł drugi, czyli podtytuł, nie? I damy sobie znowu styl, nagłówek na przykład drugi. Ok. No. I teraz mamy coś takiego, to zaczyna nabierać sensu, ale wypadałoby jeszcze jakieś strony dać. Więc w tym momencie zrobimy sobie na dole najlepiej strony. Tu wchodzimy, można na przykład kliknąć tu i wziąć tutaj taką listę i daj wstaw numery strony, nie? Można tu, ale można też tu wstaw, gdzieś tu było numer strony. Tak. I tu będzie jeden, na przykład, a mi się to było, sobie dopiszę, strona pierwsza, tak, i może do środka damy, jak chcecie, nie? I patrzcie, i to już potem tu samo się robi, nie? Strona druga, trzecia, więc mamy. Może na górze jakiś taki fajny dać nagłówek, o, w główce bym taki dał na przykład takie hasło prasa zaliczeniowa z geografii, tak?
Zaliczeniowa to jakoś w Ctrl I pochylimy to. Może, żeby to takie duże nie było, to jakąś taką super malutką czcioneczką. O, niech sobie jest. I to tak jakoś to fajnie, patrzcie, wygląda, nie? Tu mamy takie coś, tu mamy stronę, tu cały czas ta praca zaliczeniowa będzie się nam stronę, elegancko to zaczyna wyglądać. No, ale jeszcze by się przydał jakiś spis treści, to wstawimy stronę, Ctrl Enter, robimy pustą stronę i tu sobie wstawimy spis treści. I teraz to, co żeśmy dali, te spis treści, tak, zobaczymy. Teraz mamy tu takie przykłady tych typy, tu można się pobawić jakimiś opcjami, nie będę się tutaj zaznaczał, domyślnie jest OK, więc dajemy OK i widzicie to, co wtedy dałem nagłówek 1, nagłówek 2, to ładnie, nagłówek 1 się tu robi, nagłówek 2 się robi tu i mamy elegancko. I teraz taka praca, jak ja sobie kliknę tutaj na przykład, że chcę od razu przejść do podtytułu, to Ctrl sobie naciskam, klikam i już jestem tu w tym miejscu. No, to teraz ten dokument zaczyna nabierać jakiegoś ładu. Nie? Oczywiście zdjęcia trzeba porobić, trzeba te linki porobić, na koniec bibliografię. Dzisiaj tylko pomówię Wam, jak to się robi i jeszcze dobrze jest wpisać jakieś przypisy. Na przykład jest to jakieś hasło azonalne, nikt nie wie, co to znaczy, no to trzeba to wyjaśnić, nie? Wygooglować, ale to się tu nie pisze, bo tylko się daje taki przypis, więc w tym momencie po tym słowie daję sobie wstaw przypis. Przypis dolny najlepiej, nie? Od razu na dole. Czy może być też końcowy, dopiero na końcu, na ostatniej stronie wszystkie naraz będą, to tak się pracę robi, gdzieś tam magisterskie. Ale tu dajemy przypis dolny i tu wyjaśniamy, że chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, nie? Więc tutaj wpisujemy i wtedy jak ktoś będzie sobie czytał, czyta i patrzy, a tu jest jedyneczka, przytrzyma kursor i już tu wyjaśnione jest, albo kliknie i mu tu wyjaśni, o co tu chodzi. Tak się robi profesjonalne prace, nie? No i oczywiście jakieś zdjęcie tu by trzeba wstawić, zdjęcie ładne tutaj wstawiamy, potem do zdjęcia podpis. Mam jakieś zdjęcie, wstaw, obraz, jakiś się znajdzie. A, tu można z Libre Office Gallery, ale ja tam z obrazu jakąś mapkę dam. Jakąś mapkę dam, tak, tutaj będzie mapka, sobie ją fajnie pomniejszę. I teraz prawy klik na mapkę i wstaw podpis, nie? I podpis będzie brzmiał, że to jest coś tam, coś tam, nie? Coś tam, coś tam i figura 1, coś tam, pies, nie?
Tak to fajnie wygląda. Można się pobawić potem ramkami i tak dalej, żeby to miało sens. Okej, no to patrzcie, w 3 sekundy zrobiliśmy fajny dokument. Wy to poćwiczcie, coś takiego zrobicie, a potem dostaniecie pracę już taką porządną, właśnie jak już to będziecie umieli robić, to wtedy zrobicie, a może nawet taki referat z geografii albo z historii, z czego tam chcecie. Nie? Do widzenia.